Hej, tu Karolina, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Zdróweczko.
Wiedźmin! Trza dziewki pozamykać!
Okej, idziemy teraz ogarnąć tę sprawę z wilkołakiem. Pójdziemy do Vincenta. Tylko gdzie tu się szło? To jest kryjówka Salamandry, brama kupiecka. Zawsze czytam zamiast brama Mariborska, to <laughs> brama Malborska. Nie wiem dlaczego. Chyba tam się pójdzie. Albo nie, tu, do Wyzimy Klasztornej. Tam chyba od razu będzie ten Vincent. Musimy ogarnąć sobie właśnie sprawy, pozałatwiać w Wyzimie, tak jak nam Triss kazała. Może wpadniemy do Shani, może już jest nam gotowa wybaczyć. No dobrze, ale pewnie już jest za późno, żeby on tu siedział. Kurczę. Szkoda. To pójdziemy wtedy najpierw do tej Shani. Harold.
Kolejna ofiara nocnego łowcy!
Powiedzcie coś więcej o tym łowcy.
Trakt kupiecki zamknięty! Żywy kurczak 3 oreny tylko u kupca Lojwardena!
Co? Ciekawe, czy właśnie, czy ona jest w szpitalu, czy
To ciekawe.
może tak się obraziła, że nawet szpital rzuciła.
Jestem taka zmęczona.
Spoko, ja też. No ty może chcesz pogadać?
Mogę w czymś pomóc?
Wybacz moją impertynencję, ale chodzi o bardzo ważną sprawę. Potrzebuję łzy dziewicy, żeby zdjąć klątwę nałożoną na pewnego człowieka.
To zaskakująca propozycja.
Pomyślałem, że możesz mi pomóc.
Cóż, pomaganie ludziom to moje powołanie. Tak się składa, że trafiłeś na odpowiednią osobę. Niech będzie, uronię dla ciebie łzę.
Dziękuję.
O, no spoko. Nie wiedziałam sobie, że tutaj można znaleźć tą dziewicę. Nie, nie ma tu Shani.
Się dobrze złożyło. No teraz jeszcze do tej Shani.
Źle się czuję.
Do domu. Tylko nie pamiętam nigdy, gdzie ona mieszka. Gdzie ty, Shani, mieszkałaś? A, tutaj. Dobra. Wszystko już wiem. Shani, forgive me.
Czego chcesz?
Chciałem pogadać.
Po tym, co zrobiłeś, nie jesteś mile widziany. Wracaj do swojej pięknej czarodziejki.
Nie. Dalej jest na mnie zła. No trudno, nie? Nic z tym nie zrobimy. To idziemy do Carmen.
Czas na modlitwę.
Niedługo się rozstaniemy z Wyzimą. A ja już prawie umiem tutaj się poruszać. A ja nadal w sobie <laughs> ekwipunku nie ogarnęłam. To nic. Nie będzie ta Carmen jest, jakiej tu nie ma. Tego pomedytuję sobie do południa.
Wynoszę się stąd.
No, wstawaj, wstawaj. Nie, Hela Carmen, o. Hela Carmen.
Tak?
O. I to, i to, a to w sumie możemy wybrać?
Proszę, przyniosłem ci liście blekotu. Zrób z nich dla Vincenta koszulę, która przełamie klątwę.
Dziękuję, Geralt. Jeszcze dzisiaj Vincent pójdzie spać w nowej koszuli nocnej. Teraz ważny jest tylko mój ukochany.
No to po co ja robiłam tą miksturę? Nie mam pojęcia, po co ja to robiłam.
No, są jeszcze inne metody. No dobra.
A co to?
Co my tu jeszcze mamy do zrobienia? Chyba nic.
Czuję, że umrę.
O, strapiona... Co? Strapiona sanitariuszka. No co tu chodzi?
I ja nie jestem w nastroju do rozmowy.
To nie moja sprawa, ale wyglądasz na bardzo zmartwioną.
No bo to dziecko tam jest za nami.
Rzeczywiście. Chodzi o to, że moja babcia, ostatnia bliska mi osoba na tym świecie...
Coś jej dolega?
Dwoje dzieci.
Dolega? Nie. Babunia jest zdrowsza niż większość młodzików. Jednak ostatnio dziwnie się zachowuje. Czuję, że coś jest nie tak. Zmieniła się.
Powiedz mi więcej.
No.
Możliwe, że będę w stanie pomóc.
Słucham.
Babcia miała mnóstwo kotów. Ostatnio wszystkie uciekły. Nie chce ze mną rozmawiać, poza tym kazała mi trzymać się z dala od piwnicy. Nie śpi po nocach, za dnia nikogo nie wpuszcza do domu. To naprawdę dziwne.
No okej, zajrzymy do niej.
Mogę zajrzeć do twojej babci i zobaczyć, co się dzieje. Za 50 orenów. Jednak w przypadku jakichś komplikacji cena wzrośnie.
Nie jestem bogata, ale Shani mówiła, że dobry z ciebie człowiek. Ufam, że zrozumiesz moją sytuację.
Powiedz, gdzie mieszka twoja babcia.
Wiesz, gdzie znajduje się alejka, w której stoją kupcy? Babcia mieszka w pobliżu, przy skrzyżowaniu dróg. Powinieneś trafić bez problemu.
Bywaj.
I stoi ta dwójka i słucha. Ale mamy iść do niej w nocy, tak? Więc muszę iść znowu do ogniska.
Już nie te lata, babuleńko.
No już nie te lata. No mnie też już wszystko boli. Dzień, w którym mnie coś nie boli, to jest dziwny dzień. Nie no, żartuję.
Brak mi już sił.
Aż tak często mnie coś nie boli.
Teraz ważny jest tylko mój ukochany.
Dobra, dobra. Dobra, idziemy do tej babci, gdzie ona tam mieszka. Tak mi się wydaje, że tam w nocy mieliśmy pójść. To tak zrozumiałam przynajmniej, że za dnia to ona nikogo nie wpuszcza do domu, a w nocy coś tam robi.
Co tam babcia robi w nocami? No to chyba tutaj musi być. No, jest babcia. No, ona śpi. No to zejdziemy na dół. Jezu, co ona tutaj ma? Nie! Zostaw mnie! Jakiś fleder. On tutaj jest tylko jeden? No nie, może powinnam silnym stylem walczyć z nim. Gin! Nic tu nie widać. A, tego nie chcę. Może w beczce coś fajnego jeszcze jest. Prawda, ja tu nic nie widzę. O, babcia wstała.
Coś ty zrobił, bydlaku! Mój synek! Wezwę straż!
Popatrz na mnie, kobieto. Ta istota na pewno nie była twoim synem. Przejrzyj na oczy. Nie poddawaj się.
Co ja tu robię? Kim jesteś? Wynoś się z mojego domu!
Dobra. Nie ma za co. No, ta strapiona sanitariuszka to pewnie jej nie ma teraz koło szpitala.
Za mało mi płacą.
Ona tutaj stała. Nie, nie ma jej, więc znowu musimy pójść do ogniska i się przespać. Może przy okazji Carmen będzie tutaj gdzieś stała.
Do południa, jak zawsze.
A co to? Śmierdzi.
Jest Carmen? Jest. Jest? Nie, nie ma jej. A nie, jest.
Tak?
Jak? Koszula z blekotu pomogła na likantropie?
Nie. To było straszne. Przemiana nastąpiła, jak tylko księżyc pojawił się na niebie. Vincent podarł koszulę i gdzieś uciekł.
Nie rozpaczaj, Carmen. Może inny sposób będzie bardziej skuteczny.
Tak?
No, teraz mamy eliksir.
Poprosiłem znajomego o magiczny eliksir przeciw likantropii. Weź go, powinien pomóc.
Dziękuję, Wiedźminie. Jak mogę ci się odwdzięczyć?
W prosty sposób. Nie rozgłaszaj na mieście, że podjąłem się zlecenia za darmo. To by zepsuło moją reputację.
Dziękuję. Idę zanieść lekarstwo Vincentowi.
No i co? Wcale nie idziesz. No to w sumie jak już tutaj tak już jesteśmy z tym wątkiem, to zrobię jeszcze raz po prostu medytację.
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku. Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku. Muszę je najpierw rozpalić.
To rozpal je. Co, nie możesz znaku użyć?
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku. Muszę je najpierw rozpalić.
Dobra.
Popytaj w Misiu Kudłaczu. Tam zawsze jest ktoś, kto ma proch do sprzedania.
W ogóle wypiłam jakiś eliksir, nie wiem nawet jaki.
Lepiej wystawię mu weksel. Życie.
O, jest, tam stoi.
Dowiedziałeś się czegoś o mojej babci?
Babcia powinna niedługo dojść do siebie. Zadanie było trudniejsze niż się spodziewałem. Ale umówiliśmy się na 50 orenów, więc niech tak zostanie.
Oczywiście. Mam dla ciebie pieniądze. Powiedz proszę, co działo się z moją babunią?
W piwnicy babci zaląkł się groźny stwór, który powoli zmieniał jej osobowość.
Co działo się z moją babunią? Znowu to dziecko tam stoi.
Próbował ją zniewolić, ale nie musisz się już martwić.
Bogowie, to okropne. Czy z babcią wszystko w porządku?
Babcia jest bezpieczna. Już nic jej nie grozi.
Dziękuję. Naprawdę dziękuję. Nie wiem, co bym zrobiła, gdyby coś jej się stało. Wszystko, co Shani mówiła o tobie, jest prawdą.
Nie ma sprawy.
Tak, tylko Shani ze mną nie chce rozmawiać.
A, tutaj jakiś Zachin stał. Już go nie ma? Nie ma go.
Już nie te lata, babuleńko.
Myślałam, że może byśmy mogli pogadać sobie z nim. No dobra, no zrobiliśmy kółko <laughs> w koło szpitala. I tyle nas tu było. Jeszcze jestem ciekawa, co z tym Vincentem. I będziemy mogli iść do tej Triss.
Ojej.
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku.
No, ale on powinien...
Muszę je najpierw rozpalić.
Przecież znaki ma, on powinien... Znowu wypiłam coś. On powinien znakami rozpalić to ognisko. I klikam i nie chce się rozpalić. Dobra, pójdziemy do karczmy.
Chcę od...
Niech będzie.
Co to ja miałam zrobić?
Dobra, Geralt, wstawaj, <laughs> idziemy. Bo trzeba się zająć ważnymi sprawami, a nie lataniem w kółko. Po Wyzimie.
Tak?
Jak? Magiczny napój pomógł?
Wymieszałam go z winem i dopilnowałam, żeby Vincent wypił wszystko. Potem czuwałam nad nim, ale to w niczym nie pomogło.
Trzeba spróbować innej metody.
Tak?
Jakiej innej? O.
Ludzie bajają, że prawdziwa miłość pomaga przemienić bestię w człowieka.
Ale przecież my się kochamy. Nawet bardzo często.
Myślę, że w tych bajaniach słowo miłość ma jednak inne znaczenie niż nocne harce.
Kiedy ja wiem, że Vincent mnie nie kocha. Czasami w gniewie nazywa mnie ostatnią kurwą.
Carmen.
Wiem, że jestem dziwką. Ale dla niego mogłabym być jak inne dziewczyny, założyć jasną sukienkę i wybrać się w święto do kaplicy. Psia krew, mogłabym się nawet nauczyć haftów.
Co jej tu powiedzieć? W sumie trochę mnie zatkało.
Posłuchaj, Carmen. Vincent musi chcieć przestać być wilkołakiem.
On ciągle się waha. Jest rozdarty między mną a pracą.
Musi zdecydować, co w życiu jest ważniejsze.
Wiedźminie, proszę, idź na posterunek i porozmawiaj z nim o tym.
No dobra, pójdziemy.
Ojej.
Co on tam nam powie o tej Carmen? Szkoda trochę jej. Trzeba dlatego nakopać temu Vincentowi. Gdzie jest? Tutaj jest, siedzi. Już ja tam do niego pójdę.
Witaj.
Carmen prosiła, żebym z tobą pogadał.
Najpierw Wiedźmin detektyw, teraz Wiedźmin terapeuta.
Tak, ja jestem bardzo wszechstronnym Wiedźminem.
Będę się streszczał. Carmen nie chce, żebyś był wilkołakiem.
O co ci chodzi? Przecież to nie ode mnie zależy.
Mogę odczynić klątwę, ale to ty musisz tego chcieć. Chcesz być z Carmen?
Wiedźminie,
Czy dla Carmen zrezygnujesz ze swej siły i nadludzkich możliwości?
których używam do walki ze złem.
I które kiedyś cię przerosną. Jeszcze masz wybór. Zastanów się dobrze.
Zastanowię się, Wiedźminie.
Miłość ma wielką moc, ale...
Musi być prawdziwa.
No dobra, no i co? I znowu za jakiś czas odwiedzić Carmen. No to robimy kolejną rundkę. Chciałem zakończyć ten wątek, dlatego tak krążę. Ile tu psów teraz biega? Widziałam, że Zoltan się tam przechadzał.
Dziwny jesteś.
Możemy go zapytać, czy coś tam ma nam do powiedzenia.
Przynosisz ze sobą
Wal śmiało.
Bywaj.
Nic ciekawego.
Jak teraz znowu nie będę mogła rozpalić ogniska, to będę musiała znowu pójść do tej karczmy głupiej. No chyba, że mogę teraz zagadać z Carmen, może to wystarczy.
Teraz ważny jest tylko mój ukochany.
O, panie oprychu, rozpal pan ognisko.
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku.
Ja nie wiem, czemu nie mogę znaków użyć.
Muszę je najpierw rozpalić.
Dobra, jest pan karczmarz.
Chcę...
Zobaczymy, co się zmieni w ciągu 23 godzin.
Bogowie, dodajcie cierpliwości.
Mam nadzieję, że los pomyślnie się dla nich zakończy.
Tak?
Widziałem się z Vincentem.
Nie wiem, jak ci dziękować. Tyle szczęścia naraz. Mieliśmy poważną rozmowę. Wyznałam mu, jak bardzo go kocham.
No nareszcie.
Jej!
Powiedział, że skoro tak o niego dbam i tak się staram, może warto dać szansę tej miłości. Pierwszy raz widziałam łzy w jego oczach.
Cieszę się, Carmen. Czasami proste rozwiązania są najlepsze.
To nie wszystko. Ostatnio w ogóle nie znajduję w łóżku sierści. Być może nie chcę zapeszać, być może wszystko zmierza ku dobremu.
Cieszę się. Prawdziwa miłość może czynić cuda.
Jej, udało się! No i dobrze, no i na tym dzisiaj kończymy to nasze spotkanie, te giercowanie. Już w kolejnym odcinku pójdę do tej Triss i no, ruszymy do przodu z fabułą główną. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zachęcam do zostawiania komentarzy, dawania łapek w górę, zostawiania subskrypcji i tyle. Dzięki, pa!
Społeczeństwo uczyniło mnie tym, kim